Cześć, nie wiem, czy już jestem na żywo, czy nie, ale pierwszy raz w sumie nagrywam program na żywo z komputera, bo zazwyczaj robiłem to z telefonu, ale czasem gdzieś tam chciałbym skorzystać z tego telefonu, gdzieś tam zobaczyć jakąś informację, coś doczytać, o czymś sobie chcieć przypomnieć i wtedy chciałbym zerknąć, dlatego też uruchomiłem w końcu przez komputer program na żywo. Też właściwie to jest program robiony dla zasięgów, żeby zobaczyć, jak to będzie wyglądać wieczorem w sobotę o dwudziestej pierwszej pięć. Ludzie o, tem, o tej godzinie oglądają albo jakieś fajne mecze, albo może oglądają jakieś fajne filmy, ale ja tutaj chciałem z tego miejsca tutaj się zareklamować i pokazać właśnie swój kanał na żywo. To jest kanał Piłka i Kosz. Mam nadzieję, że za chwilę parę osób się tutaj pojawi, ktokolwiek. Tutaj czat uruchomiony, zaraz będziemy nawijać. Będę nawijał o kilku sprawach około piłkarskich. To będzie o piłce nożnej głównie program, chociaż o koszykówce także chciałbym robić programy na żywo, ale zrobiłem dzisiaj kilka shortów. Nagrałem także program o Cleveland Cavaliers, więc dla fanów koszykówki także coś znajdziecie na moim kanale bez żadnego problemu. Kamerka tutaj widzę działa poprawnie, mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Za chwilę jak ktoś się pojawi, to może usłyszę, czy dobrze mnie słychać. Może sprawdzę, czy jest wszystko ustawione, czy to jest czat publiczne nagranie. Wszystko jest wszystko poustawione, więc prawdopodobnie muszę być cierpliwy i poczekać tutaj na pierwszych oglądających, pierwszych słuchaczy, a będę chciał ponawijać o super Pucharze Hiszpanii, o finale, który odbędzie się jutro pomiędzy Realem i Barceloną. I to będzie rewanż dla Realu Madryt po meczu, kiedy przegrali u siebie sromotnie cztery do zera ten ostatni mecz. W październiku się odbywał ten mecz, o ile dobrze pamiętam. No i to była klęska Realu Madryt. I od tego momentu Real się podniósł, można powiedzieć, no patrząc przynajmniej na tabelę, bo jeśli chodzi o styl gry, o właśnie wyniki są ok, ale styl nadal to nie jest to. Nadal ta drużyna potrzebuje, ci zawodnicy muszą się zgrać, nadal Mbappé jeszcze nie kliknął, gdzieś tam strzela te gola, ale nadal nie jest na tyle skuteczny, na ile był w Paris Saint-Germain. On tutaj potrzebuje na pewno jeszcze czasu. To nie wygląda tak idealnie, jak miało wyglądać. Pewnie fani Realu Madryt nie są zadowoleni z tego powodu, że Kylian Mbappé aż tak dobrze nie wygląda. No i cały Real no, wygląda gorzej niż rok temu, ale tutaj Jeszcze właśnie po tym meczu przeciwko F C Barcelonie wydawało się, że koniec Realu Madryt, a potem Real się jednak, jak to Real, obudził, przynajmniej mówię patrząc na wyniki, no i gdzieś tam dogonił Barcelonę, w końcu ich wyprzedził w tabeli, ale mamy teraz ten, zagrał w tym meczu przeciwko Bilbao, w meczu półfinałowym właśnie Superpucharu Hiszpanii, więc jest szansa, że zagra w tym finale, w tym El Clasico. Ale jaka to jest szansa? Słyszałem, słuchałem wielu ekspertów na ten temat, każdy się wypowiedział. Jakie jest moje zdanie? No takie fifty fifty tutaj ciężko jest powiedzieć, czy Szczęsny dostanie tego zaszczytu zagrać w tym meczu finałowym. Z jednej strony Iñaki Peña został ukarany za to, że się spóźnił na tą odprawę przedmeczową i już w tym meczu półfinałowym nie zagrał. Czy po raz kolejny ukarze go za to samo przewinienia po raz kolejny? No nie wiem. Chyba że postawił już na Szczęsnego, że zagra w tym już finale przeciwko Realowi, a potem w lidze wróci Iñaki Peña. Chociaż na samym końcu nie, nie wiemy, co myśli Hansi Flick, bo na pewno te dwa ostatnie mecze Szczęsnego dały wiele do myślenia właśnie Flickowi, żeby gdzieś tam może stawiać na tego Wojtka i jednak żeby tutaj na pewno ma ciężki orzech do zgryzienia i pewnie jeszcze sam do końca nie jest przekonany, na kogo postawi w jutrzejszym meczu, a może już na ten moment jest, ale gdzieś tam po tych ostatnich meczach Wojtka pewnie miał duży ból głowy na temat tego obsady bramki. Co ja uważam? No ja uważam, że w ogóle Iñaki Peña to jak już gra w lidze, jeśli został wybrany tym pierwszym bramkarzem, bo o tym też mówił wyraźnie Hansi Flick, no to w tej Lidze Mistrzów może Wojtek Szczęsny, patrząc na jego doświadczenie, na jego, na to, że jest w tej drużynie, to wydawało się, że w tej Lidze Mistrzów będzie grał, ja na to liczyłem, ale nie grał w tej Lidze Mistrzów, no więc jak już zagrał w tym pucharze, a teraz super pucharze, bo ten mecz pucharowy także był przed meczem z Bilbao, z Balbatros, yy, przypominam wam, wygrany cztery do zera, tam również Wojtek zagrał, bo właśnie zagrał w tych dwóch meczach, łączny bilans bramkowy Barsy sześć zero, a, czyli dwa czyste konta Wojtka, no oczywiście nie ustrzegł się tam minimalnych błędów, ale ostatecznie dwa czyste konta, dwa clean sheety, to jest wyczyn, no i gdzieś tam w tym finale może wystawi jednak Wojtka, a czy tak wcześniej myślał, to ja nie wiem. I może wcześniej myślał, że tutaj ukaże, tutaj zagra Wojtek, ale na samym końcu postawi w finale na Wojtka Szczęsnego. Nie wiem, podzielone są zdania na ten temat. Na samym końcu my nie wiemy też i musimy czekać na to spotkanie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nie wiem, niby jestem na żywo, niby jestem publicznie, a gdzieś tam nie ma tych ludzi. Gdzieś tam jak przez telefon robię programy na żywo, to zawsze naprawdę w dużej liczbie te live'y są naprawdę oglądane.
Czy słuchane, bo nie wiem, jak to tam wygląda. Tutaj staram się nawijać przez komputer, bo też myślałem, że będzie lepsza jakość. Nie dość, że mogę tutaj skorzystać z pomocy typu telefon, to jeszcze ta jakość tutaj jest wyższa i na to liczyłem. No jest wyższa, na to liczę, zobaczę potem z odtworzenia sobie to nagranie. Przypominam, kanał Piłka i Kosz, nawijam o Superpucharze Hiszpanii, o tym meczu jutrzejszym. Mecz odbędzie się o godzinie dziewiętnastej, bez problemu można go obejrzeć w Polsce. Nie, ta sama sytuacja nie tyczy się F A Cup, Pucharu Anglii, który odbywał się dzisiaj, odbywał się wczoraj, będzie odbywał się jutro. O tym będę chciał na pewno tutaj także nawinąć, bo przecież Tymoteusz Puchacz choćby zadebiutował dla Plymouth i ta drużyna pokonała Brentford. To jest dość duża niespodzianka, można powiedzieć, patrząc jak się spisuje Brentford w tym sezonie w Premier League. To jest naprawdę spore zaskoczenie. Sprawdzę, czy to wszystko działa poprawnie. Wszystko niby działa poprawnie. Czy jestem... No niby wszystko działa. Czy jestem publiczny, czy jest to nagranie publiczne, bo też tam jest do zmiany publik, niepubliczne, publiczne i to się może gdzieś tam zmieniło, ale no chyba nie. Chyba nie, nieważne, dobra, to już dokończę chociaż o tym super super Pucharze Hiszpanii, bo tak chciałem zrobić nagranie i o F A Cup, i o Puchaczu, i o yy, bramce Jacka Grealisha, no bo tutaj Jack Grealish strzela gola dla Manchesteru City i ma dwie asysty, Manchester City wygrywa osiem zero, ale nie będę tutaj się yy, nie wiadomo jak produkował, jeśli jest taka mała liczba, czyli zerowa liczba oglądających, więc dokończę tylko, yy, żeby to puścić, yy, żeby ci, którzy to będą za chwilę może oglądać, albo ci, którzy tego to będą mogli zawsze obejrzeć sobie z odtworzenia to nagranie, no więc dla fanów Barcelony także bardzo ważny mecz po tych ostatnich cyrkach w klubie. To, co się dzieje, to jest wręcz niewiarygodne, no tutaj z tym Olmo. Na samym końcu pewnie zostanie w klubie, ja już do tego nie wnikam, nie chcę wracać do tej sytuacji. Nie tylko z Olmo, bo wiadomo, że tutaj jeszcze Pau Victor, a tutaj się o tym dużo nie mówi, no bo to nie jest mainstreamowy zawodnik, mówi się głównie o Danim Olmo, ale no ogólnie cyrki w Barcelonie, Laporta, to jest niewiarygodne, jak się rozmienia na drobne w samej końcówce swojego panowania, bo to na to wygląda, że on tutaj, że jeszcze trochę porządzi w Barcelonie, ale y, robi wszystko, żeby osiągnąć sukces, ale jakim kosztem? To się okaże, no, jak to się skończy. No tutaj jedna osoba się przed chwilą pojawiła, więc nie wiem, kto to był, ale może za chwilę większa liczba y, słuchaczy i będę w stanie, będę miał do kogo nawijać, to będę nawijał o F A Cup, nie? No bo naprawdę sporo fajnych meczy mieliśmy w F A Cup, mieliśmy mecz Liverpoolu, mieliśmy mecz Leicester City, mieliśmy mecz Nottingham Forest, mieliśmy wiele bardzo dobrych meczów, mieliśmy Plymouth, no to jest właśnie ta niespodzianka, oni pokonali Brentford, to jest spora niespodzianka i w osiemdziesiątej pierwszej minucie Tymoteusz Puchacz pojawił się na boisku, to jest jego debiut w, na, na boiskach angielskich. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja Plymouth, bo oni walczą o utrzymanie w Championship, ostatnie miejsce, na pewno nie będzie łatwo temu zawodnikowi, ale ja tak <clears throat> się gdzieś tam komentowałem to, ja uważam, że to jest liga dla niego, on jest wybiegany, jest mobilny, nie do końca taktycznie ogarnia sytuację czasem i liczę, że gdzieś tam ogarnie się w przyszłości. Tymoteusz Puchacz, jeśli chodzi, a może nigdy się nie ogarnie i zawsze będzie miał kilka wad, a ma także swoje zalety i walory i ten hejt na niego wylewany co, każdego dnia w internecie moim zdaniem jest słaby, często nie ma żadnej, no po prostu już ludzie się uparli, ale jest to z tym Puchaczem tak, że po prostu albo się go lubi, albo się go nienawidzi. Tak wygląda, jest czarno-biało, albo ma, ma swoich fanów oczywiście, ma swoich zwolenników, ma swoich przeciwników. Ja y, oczywiście jestem fanem Lecha Poznań, więc zawsze gdzieś tam Tymka Puchacza będę miał w swoim sercu i będę mu kibicował. I zresztą jak każdemu piłkarzowi polskiemu grającemu za granicą, oczywiście, że konstruktywna krytyka zawsze się może przydać i każdy powinien krytykować, jeśli, ale hejtować i już tak naprawdę wyzywać go i że się do niczego nie nadaje, no to się nie nadają ci ludzie komentujący często, bo oni ze swoich domów wygodnych, z fotelów, z kanap sobie wysyłają wiadomości, a sami nic w życiu nie osiągnęli albo będą innych oceniać, no nie wiem. Ja oceniam Puchacza bardzo obiektywnie i no wiadomo, ma swoje ograniczenia ten piłkarz, ale ogólnie rzecz biorąc jest dobrym piłkarzem, walecznym, wybieganym i myślę, że w Plymouth może naprawdę sobie poradzić i dobrze wyglądać i to jest właśnie liga dla niego i życzę mu, żeby razem właśnie z Plymouth utrzymał się, a tutaj awans do kolejnej rundy F A Cup to jest taki bonus i fajna informacja dla nas i gdzieś tam ja na pewno będę śledził Plymouth, ich sytuację w pierwszej lidze, bo po prostu kibicuję wszystkim polskim zawodnikom, więc kibicuję również Tymkowi Puchaczowi i, i bardzo fajnie, no super Puchar Hiszpanii, taka rzecz w sumie wymyślona tylko po to, żeby gdzieś tam zagrali w Arabii Saudyjskiej, żeby kasę zarobić dodatkowo. No wszystko super pięknie, ładnie, no i fajnie, że El Clasico, ale nie do końca ten puchar, nie, nie wiadomo jak jest szanowany, poważany, ale fajnie, że do tego meczu ogólnie dojdzie i to będzie taka miarka między tymi dwoma ekipami. Ja się cieszę, że Barcelona zagra ten jutrzejszy mecz w takiej sytuacji, jakiej jest teraz, czyli takiej niepewnej, nie wiemy, czy w jakiej są dyspozycji na sto procent. Tak samo jest, sprawa się tyczy Realu Madryt, ale to jest bardzo ciekawy moment w historii tych pojedynków, bo dwa trzy lata temu te pojedynki nie były tak ciekawe. Teraz Barca naprawdę jest ofensywnie dobrze usposobiona i za Hansiego Flicka i w defensywie też kombinuje z tymi spalonymi, ma dwadzieścia wymuszonych spalonych, właściwie bardzo często po dziesięć na mecz, nie dwadzieścia, ale po dziesięć nieraz mieli w tym sezonie po prostu te pułapki offside'owe, to jest taka ich, to jest taka ich jedna z zalet, która może się okazać wadą w danym meczu, bo na razie im się udaje, ale czasem im się nie uda i stracą tego gola, ale to jest jedna z ich takich bardzo wysoko gra ta obrona i to jest bardzo ciekawe też, jak wygląda atak Lewandowski z tymi, z Rafinhą, który ciągle jest topowym graczem świata. Tutaj o nim też chciałem sporo powiedzieć. Ostatnio jako kapitan znowu pokazał się z dobrej strony. Nie zawsze gra idealnie, ale to jest świetny sezon Rafinhi i jest jednym z moich ulubionych zawodników. Lewandowski jest bardzo ważny, żeby tutaj strzelał gole. Jak strzela, no to drużyna wygrywa, bo gdzieś czasem Barcelonie brakuje skuteczności, bo nie można im odmówić, że oni nie generują. Podobna sytuacja jest w Realu Madryt. Oni nawet jak do tych rzutów karnych podchodzą, to teraz mają problem, bo podchodzi Bellingham, podchodzi Mbappe, a ani jeden, ani drugi nie jest w tym dobry. Luka Modric nie zawsze jest na boisku i, i nie, nie, nie zawsze wiedzą, kogo tam wyznaczyć do tych rzutów karnych, a przynajmniej w Barcelonie sytuacja jest klarowna, że podchodzi Robert Lewandowski i możemy być spokojni, że raczej tego gola strzeli, bo jest w tym aspekcie bardzo dobry, gdzieś tam dla reprezentacji czasem to nie wyglądało tak dobrze, pewnie jeszcze większy stres, <clears throat> ale dla Barcelony dawał radę. Ja będę kończył, bo tracę głos. Ten program na żywo, jedna osoba się pojawiała, ale tak ogólnie nikogo nie było, nie wiem, algorytmy może komputerowe są inne niż telefonowe, nie wiem, nie rozumiem, bo na telefonie to zawsze z pięćdziesiąt sto osób na żywo mam, a dzisiaj niestety, a chciałem tu ponawijać dłużej, ale nie wiem, czy bym był w stanie w ogóle przeziębiony dłużej nagrywać, tutaj nawijać do Was, mówić. No przynajmniej kilka słów powiedziałem o tym Superpucharze Hiszpanii. Jutro o dziewiętnastej Real Barcelona, wielki rewanż dla Realu za ten, za to upokorzenie, jakie, jakie doznali na własnym boisku w październiku przeciwko Barcelonie, przegrali cztery zero, więc tutaj zrobią wszystko, żeby ten mecz wygrać. No i Wojtek Szczęsny ma szansę także zagrać w tym meczu, a na pewno zagra Robert Lewandowski, no bo Barca potrzebuje jego goli i na pewno w finale Pucharu Superpucharu Hiszpanii ten lewy swoje minuty dostanie, pewnie zagra też Yamal, zagra Rafinha.
Pomoc Pedri, Gavi, no Casado w obronie zobaczymy. Pewnie zagra Araujo, jeśli gra, ale no właśnie tutaj także trzeba wspomnieć, że Juventus bardzo chce tego zawodnika. Mam nadzieję, że Araujo, Ronald Araujo nie odejdzie z klubu, bo to jest, zapowiadając się na jednego z najlepszych obrońców, jeśli tylko będzie zdrowy, a tyle czekaliśmy na to, żeby się wykurował, więc mam nadzieję, że Ronald Araujo zostanie w F C Barcelonie i będzie w przyszłym roku tym podstawowym obrońcą już teraz właściwie w tej rundzie wiosennej. I przy otwarciu Camp Nou ja sobie nie wyobrażam, że miałby odejść po tych wszystkich perypetiach z West Hamem w zeszłym okienku transferowym. Musi zostać ten zawodnik. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego nagrania. Słyszymy, widzimy się wkrótce. Muszę tutaj znaleźć miejsce, gdzie się kończy. Tutaj widzę już zakończenie tego streamu, więc kanał Piłka i Kosz. Pamiętajcie o kciukach w górę, pamiętajcie o komentarzach, no i bądźcie na żywo częściej. Dzisiaj chyba wszyscy oglądają filmy albo jakiś mecz, albo nie mają czasu po prostu na YouTube. Spotkamy się, mam nadzieję, już wkrótce. Cześć.